Pyta.pl, znajdujemy się na demonstracji za wolnymi mediami organizowanej przez telewizję Trwam. Będziemy podawali się za Agatę Adamek z TVN Meteo i zobaczymy, czy nas pobiją. A jak pan poseł uważa, jakie medium w Polsce jest najwolniejsze?
Nie ma nigdy całkowicie wolnych mediów, dlatego że każde medium ma swojego wydawcę, ma tych, którzy dają pieniądze, ma tych, którzy narzucają. Tylko problem polega na tym, tylko problem,
Czy ma tu swoją prędkość, prawda? Ta demonstracja jest dosyć wolna, ponieważ nie przemieszcza się zbyt szybko, prawda? Więc co widziałem szybsze demonstracje, więc jest adekwatne, tak?
jak każda demonstracja. Widziałem demonstracje na rowerach, wie pan, także rowerowe demonstracje, więc
Mhm. Na pewno nie można nie powiedzieć, że są wolne. A pani może dwa słówka?
Skąd?
To jest TVN-u.
No, dziękuję, idź pan, kłamstwo takie na kłamstwie. Spadaj, spadaj, dziadu.
Witam, niesie pani aż trzy flagi, to jedna, druga, trzecia.
Bo kocham bardzo. A z jakiej pan jest telewizji?
Agata Adamek, TVN. Czy
Oj, TVN to już nie chcę. Dziękuję bardzo. I wy i tak nie powiecie to, co jest prawda właśnie. Widzicie, no, widzicie jak ja kocham Polskę i za nią oddam życie.
Uprzejmie przepraszamy. Modlimy się za was, żebyście mówili prawdę.
Modlimy się za was, żebyście byli, żebyście mówili prawdę i tylko prawdę.
Tylko prawdę. Dziękujemy uprzejmie.
w życiu słowa prawdy nie powiedziałem, a czy pani idą na rekord z tymi flagami właśnie?
Dlaczego pan w życiu nie powiedział prawdy?
Bardzo przepraszamy.
Bo jestem z TVN-u.
Niech żyje Solidarność!
Proszę?
Bo z TVN-u jestem.
Solidarność!
A ja, niech żyje Polska, niech żyje Solidarność.
Niech żyje Solidarność! Niech żyje Polska i Solidarność!
Ja jestem z telewizji Trwam.
Rozumiem, no to bardzo miło nam.
Tak.
Chociaż jakiś emblemat powinien być tutaj, bo dużo jest przebierańców.
Czy państwo... Incognito. Jasne, możemy być równie dobrze z TVN-u na przykład, jeśli nie przyznawać, prawda?
No właśnie o to chodzi, dlatego ja nie bardzo wierzę, że pan jest Trwam. No.
Czy mógłby pan jakoś to zadokumentować?
Udowodnić.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Bardzo będziemy wdzięczni.
Dobrze. Proszę bardzo, to jest moja legitymacja, proszę bardzo.
No właśnie, to jest telewizja Trwam.
To jest telewizja Trwam, proszę zobaczyć.
TVN.
Proszę zobaczyć.
Pisze TVN.
TVN. TVN, proszę pana.
A TVN to jest od kiedy?
O, to nie ta legitymacja, to pan poczeka, wezmę drugą.
Od kiedy pan?
To niech pan trochę nie kłamie.
Nie wziąłem właściwie legitymacji.
Nie kłamie tak, bo widać było, że pan...
Pan jest po prostu zwykłym oszustem, proszę pana.
No.
Niezwykłym, jestem
Nieprzeciętnym oszustem. Pan w żywe oczy do nas robi z nas wszystkich, z ludzi poważnych, patrząc, młody człowiek patrzy nam w oczy i mówi, jestem z telewizji, Trwam, a legitymację ma TVN-u.
TVN.
Przedstawić, jak pan ma na nazwisko?
Stefan Goldstein.
Stefan Goldstein.
Tak, z telewizji TVN.
To dziękujemy panu już bardzo.
To jest tak samo to prawdziwe jest nazwisko, jak ta telewizja Trwam.
Już dziękujemy.
Dobrze, dziękujemy w takim razie.
Stawia z telewizji Trwam, jest pan z TVN-u.
Bo jestem oszustem. <laughs> Co?
Dziennika. Mówił pan, że mają państwo takie szkolenia, że mają się państwo przedstawiać jako telewizja Trwam, a w rzeczywistości są państwo z TVN-u.
Jest czyjego? Mhm.
Tak jak pan pokazywał.
TVN Meteo jesteśmy tak naprawdę.
Pokazywał pan swoją legitymację, było tam TVN, nie było TVN Meteo.
Mhm. Jestem Agata Adamek z TVN Meteo tak naprawdę.
Proszę powiedzieć, dlaczego oszukuje pan ludzi na Alejach Ujazdowskich, podając się za telewizję Trwam, będąc z innej telewizji, bez akredytacji, bez prawdziwej legitymacji prasowej?
Na osobistą prośbę pana premiera.
A tak na poważnie?
No poważnie mówię.
Ja nie zgadzam się na publikację swojego wizerunku, żeby było jasne.
Robiąc coś takiego,
Mhm, dobrze.
Jest to nagrane.
Ja też się nie zgadzam na publikację swojego wizerunku, ani głosu w żadnej postaci i w żadnych Głosu też, tak.
My nie mamy pana wizerunku.
To dlaczego się pan wypowiada do publicznej radiostacji?
Nie, ja mówię do mojego mikrofonu.
Ale ja nagrywam jawnie, proszę pana.
Ale to ja też ja mówię do swojego mikrofonu i sam się nagrywam, a to, że pan mnie nagrywa, to nie wiem, no ja mogę sobie tu stać, a pan mi podtyka mikrofon. Dlaczego pan mnie nagrywa bez zezwolenia mojego? Łamie pan moje wolności i prawa obywatelskie.
Pan się zgodził na nagrywanie.
Jeżeli...
Nie, skąd?
No zgodził się pan wcześniej.
No gdzie? Ja podpisałem coś? Nie, no muszę podpisać zgodę, żeby się zgodzić.
A czuje pan wstyd?
Nie, nie, zupełnie nie.
Nie, bo nie takie mają szkolenie, on mówił wcześniej.
A czy to, co pan robi, to jest moralne?
Ciężko mi powiedzieć, ale podejrzewam, że nie. Jak pan zamierza protestować?
Idę do domu zaraz.
Stefan Goldstein.
Stefan Goldstein z TVN-u.
Tak.
Pan mówił.
Nie, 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 nie. Z pyta.pl.
Wtedy pan. Jak? P?
Pyta.pl. Przepraszam bardzo.
Pyta.pl.
Tak, słucham cię.
Stefan Goldstein z
Dobra. Wzywają nas na Czerską. Okay. Szybkie pytanko. Czy jesteście radykałkami?
Co to jest?
Radykał?
No, co to jest?
Nie wiesz, co jest radykał?
<laughs> Nie.
No rady wesoły. Kał, no to...
<laughs> No to tak.
No to tak, okej, dzień dobry panie Connery. Takie szybkie pytanko. Co pan sądzi o najnowszym Bondzie?
O ranę! Dziękuję.
Kiepski. Lepsze były te Bondy z panem.
O ranę.
Zdecydowanie lepsze.
O ranę.
Dziękuję bardzo.
Pola w Polsce.
Dziękuję.
<laughs> Bóg zapłać, dobry człowiek.
Niewierni. Haniebna zdrada małego szatana spowodowała usunięcie konta facebookowego pyta.pl. Powiecie pewnie, że to wina kozy, który wrzucał zbyt dużo cycków, ale my wolimy wierzyć w semicki spisek. Możecie zlikwidować nasz przyczółek, ale zaraz zbudujemy następny. Możecie uciąć pytę hydrze, ale na jej miejsce wyrosną trzy nowe. Kliknijcie w link w opisie filmiku i polubcie nasz profil na Facebooku. Wkrótce silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Żeby udowodnić, że nie żartujemy, utniemy sobie małą drzemkę.